Czwarty odcineczek ze świątecznego maratonu i znalazłem czwartą świąteczną czapkę. Tym razem będę miał rogi. <laughs> Takie reniferka, dobra, zakładamy ją i lecimy z odcineczkiem. Ponieważ dzisiaj specjalne świąteczne wydanie Brawl Starsowego Q&A, czyli serii, gdzie to wy zadajecie mi pytanka, a ja wybieram najciekawsze z nich, oczywiście związane z Brawl Stars i odpowiadam na nie na odcinku. Wszystkie 7 pytań, które dzisiaj mamy, no dotyczą oczywiście świąt w Brawl Stars. Jedno nawet dotyczy totalnie nowego, darmowego skina, którego otrzymamy za darmo właśnie w tym roku. W sensie nawet już za miesiąc, mniej niż miesiąc. Po prostu darmowego z okazji świąt, więc na pewno będzie bardzo ciekawie. Ale jako że jest to odcineczek z świątecznego maratonu, to dzisiaj do rozdania mam dla was skina Święty Mikołaj Stew, czyli epickiego skina wartego 149 gemów. Dokładniej to wygracie kartę Google Play lub PaySafe Carda, za którą będziecie mogli doładować sobie gemiki. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć właśnie taki oto zestawik? Łapeczka w górę pod tym odcinkiem standardowo, no chyba nie muszę przypominać, ziomale. Oprócz tego subik na kanale Torii i Torii 2, czyli moich dwóch Brawl Starsowych kanałach, bez tego nie ma szans. Napiszcie jeszcze w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona potrawa na święta. No na przykład, nie wiem, ktoś lubi pierogi, to pisze pierogi, nie? I wyniki będą 29 listopada, czyli wtedy, kiedy też te wyniki z poprzedniego odcinka, więc dwa skiny wtedy będą pokazane, kto zgarnie. Ale dobra, bez większego zamulanka lecimy do pierwszego pytania. Czy myślisz, że prezent Plender powróci w tym roku na święta? Okej, prezent Plender, jakbyście nie wiedzieli, to jest taki specjalny tryb, który wchodził tak naprawdę co roku na święta właśnie. I ogólnie chodziło w nim o to, że no mamy dwie drużyny, po trzy osoby w teamie. No i zadaniem drużyny jest to, żeby przenieść prezent, który jest w ich bazie, do bazy przeciwnika i ten prezent tam położyć, ale jednocześnie nie dać zabrać swojego prezentu, który mamy właśnie w naszej bazie. W sensie nie wiem, czy źle nie powiedziałem, zabieracie ten prezent z bazy przeciwnika i przenosicie go do swojej, o to mi chodziło. No i która drużyna pierwsza chyba dwa razy przeniesie prezent, no to po prostu wygrywa. W sumie ten tryb był nawet spoko, napiszcie w komentarzu, czy go pamiętacie, czy nie. Ja go w miarę lubiłem, no i czy on wróci w tym roku? Tego nie wie nikt oprócz twórców. Ale jak ja miałbym wam odpowiedzieć na to pytanko, to wydaje mi się, że jest szansa, że wróci, ale może wrócić jakoś w lekko zmienionej wersji, no bo twórcy teraz lubią dokładać coś nowego, jakieś totalnie nowe tryby. I myślę, że na święta w Brawl Stars w tym nowym Brawl Talku też przedstawią nam jakiś nowy, totalnie nowy tryb, którego wcześniej nie mieliśmy, ale to nie zmienia faktu, że prezent Plender też może wrócić i w sumie nie zdziwiłbym się. Drugie pytanko jest mocne, ale zanim do niego przejdę, szybka prośba, jak możecie wpiszcie kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Pamiętajcie, że każda osoba, która kupi coś z moim kodem torii w sklepie, zostanie pozdrowiona na odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screen, jak coś z moim kodem kupujecie i będę was pozdrawiał. Drugie pytanko, jak myślisz, kiedy będzie Brawl Talk? No właśnie, to jest bardzo często zadawane pytanie. Pytacie się mnie, kiedy według mnie będzie Brawl Talk. Moim zdaniem Brawl Talk może być już na początku grudnia. A to dlatego, że już 6 grudnia mamy Mikołaja, więc no przydałoby się, żeby już na początku grudnia twórcy dawali nam jakieś prezenty. No i te prezenty wypadałoby zaprezentować na Brawl Talku. Tak samo już jakieś świąteczne nowe rzeczy, które w ogóle jeszcze nie były przedstawione, a grudzień już nam się za niedługo zaczyna. I właśnie muszę tutaj teraz dograć informację, bo tak się składa, że data Brawl Talka jest potwierdzona. 8 grudnia.
Z tego co wiem, to to jest niedziela, więc wyjątkowo będziemy mieli Brawl Talka w niedzielę, nie w sobotę, tylko w niedzielę. No może i nawet spoko, w sumie w niedzielę jeszcze nigdy nie mieliśmy. Oczywiście live'ik z tego Brawl Talka będzie na moim kanale. No i tak to wygląda. Jakie było twoje ulubione świąteczne tło z lobby? Okej, chodzi o specjalne tło związane ze świętami, które mieliśmy w menu w Brawl Stars. Tak jak teraz na przykład ja mam to anielskie, bo jestem aniołem. No to jak są święta, to zawsze mamy specjalne tła w lobby. Szczerze to nie pamiętam ich wszystkich, więc może żeby je sobie przypomnieć, wejdziemy właśnie na stronkę Supercell Funkit, gdzie mamy przedstawione wszystkie tła, które były ogólnie w Brawlu. No i znajdźmy te świąteczne i wtedy wybiorę najładniejsze z nich. Wy też wybierajcie razem ze mną. Tu już mamy pierwsze świąteczne, uwaga, takie choinkowe. W sumie, no jak tak rozciągam wam na cały ekran, przyznajcie, że jest w miarę spoko, ale takie w miarę zwykłe. My potrzebujemy czegoś więcej, jak na przykład to tło, które też jest świąteczne, ono było rok temu właśnie na Brawlidays. No i na razie ono według mnie jest najlepsze, jeśli chodzi o świąteczne, ale może znajdziemy jakieś inne ciekawe. A wy oglądajcie odcinek do końca, bo najciekawsze pytanka dopiero przed nami, nie możecie ich przegapić. Zjeżdżamy sobie troszkę niżej, tu jakieś halloweenowe, nic świątecznego na razie tutaj nie ma. O, to jest takie trochę zimowo-świąteczne, Darkness, tak, to też było rok temu właśnie, gdy wchodziły te złe skiny świąteczne. Takie fioletowe, bardzo ładne, ale tamto czerwone mi się bardziej podoba. Ale chyba w dalszym ciągu było jeszcze więcej w menu właśnie tego tła, więc musimy sobie znaleźć jeszcze jakieś inne. Znalazłem jeszcze jedynie na tej stronce takie, Winter Lobby, czyli typowo śnieżkowe, więc no ono nie wygrywa. Jeśli miałbym wybierać z tych, co były, to wybieram to czerwone z takim fajnym wieńcem, no i ze Spike'iem, który tam sobie siedzi, ale to chyba i tak jeszcze nie były wszystkie tła, było ich więcej na święta. Słyszałeś, że twórcy Brawl Stars wracają do klasycznych skinków za darmo na święta w tym roku? Jak myślisz, jakiego dostaniemy? Co wy mówicie? Nic takiego nie słyszałem, szczerze powiedziawszy. No bo poczekajcie, wam powiem, o co chodzi dla tych, co nie wiedzą. Klasyczne skiny zawsze dostawaliśmy co roku na święta. Na przykład, lecąc po kolei, za 2020 rok na święta mieliśmy Ricocheta. Tego skinka dostaliśmy za darmo z okazji świąt. Później w 2000, poczekajcie, o tutaj, też 20, czyli dobra, Ricochet był w 19, czyli w 2020 mieliśmy staromodnego Brocka. On też był na święta za darmo. Później w 2021 był klasyczny Dynamike, taki z ptaszkiem u góry. No i jeszcze klasyczna Shelly była w 2022. Ale rok temu, w 2023 nie dostaliśmy żadnego klasycznego skina, tylko dostaliśmy innego skinka, ale nie z tych klasycznych. Przez co troszkę uważam, że w tym roku możemy już kolejnego klasycznego też nie dostać, skoro rok temu go nie dostaliśmy, ale oczywiście tego nie skreślam. Ziomek napisał, że no, ma jakieś informacje, że dostaniemy w tym roku, więc nie wiem, zobaczymy, czy to się sprawdzi, ja nic takiego nie słyszałem. No ale jakby rzeczywiście tak miało być, czego nie wykluczam, no to jakiego skinka moglibyśmy dostać w tym roku z takiego w stylu klasycznym? Tu wyświetlam wam grafikę, gdzie są pokazane wszystkie postacie, jak wyglądały kiedyś, w dawnych czasach. I na przykład, moi drodzy, Brocka już dostaliśmy, więc to wykreślamy.
Tak samo dostaliśmy już Dynamike'a, lecz nie dostaliśmy Poco. O, tu macie stary wygląd Poco. Może takiego starego Poco byśmy otrzymali, albo starą Jessie jakoś lekko też zmienioną, bo to też by pasowało w sumie do prezentu. Stara Nita była bardzo dziwna, no i też mogłaby być za darmo. Szelkę już dostaliśmy, więc nie. A kto wie, czy nie Kolcik, tylko ten Colt aż tak bardzo się nie różni od zwykłego. Mamy jeszcze Barleya klasycznego, który też był trochę inny. I wiecie co, jeszcze znalazłem taką grafikę, gdzie jest Bo i ten Bo w sumie pasuje mi chyba najbardziej. No sami przyznajcie, patrzcie, jak on kozacko wygląda w tej swojej starej wersji i jako skin moim zdaniem kozacko by się nadał. Napisz w komentarzu, jakiego skinka ty byś najbardziej chciał, ziom, ale właśnie w tej klasycznej, starej wersji, a my pędzimy już do kolejnego pytanka. W sumie są to dwa pytania, ale połączymy je w jedno. Jaki jest mój ulubiony świąteczny skin i jaki jest najgorszy? Bo pytaliście i o najlepszego, i o najgorszego, więc weźmy to sobie w dwa pytanka. Wchodzimy w świąteczne skiny, ale nie, wiecie co, bo ja tu nie mam wszystkich skinów. Wejdę sobie na konto deweloperskie, bo tutaj będę miał je wszystkie odblokowane. No i wybierzmy może na początek mojego najgorszego skina. Ciężko wybrać, bo wszystkie są bardzo ładne, ale szczerze, jak miałbym wybierać, to kurczę, chyba Boy Hotelowy Mike, właśnie ten oto skin. On jest bardzo ładny i bardzo mi się podoba, ale wszystkie świąteczne skiny są kozackie i kogoś wybrać musiałem. Oczywiście są jeszcze jakieś skinki z innej rzadkości, które wyglądają jak świąteczne, ale nie są typowo właśnie licencjonowane na święta, więc może któryś z nich byłby wybrany, ale tak typowo z tej kategorii święta z Brawl Stars, no to wybieram Boya Hotelowego Mike'a jako najgorszego, a jako najlepszego, no właśnie, mamy Czerwoną Nitę, jest Frank, mamy Gale'a, ho ho ho, bo Jezu, ile pięknych skinów, no ja nie wiem. A, i zastanawiam się, wiecie co? Chyba Czerwononosa Nita, to jest tak kozacki skin. Ją bym wybrał. Strasznie mi się też podoba szybki prezent Jackie, oczywiście Spajeczek też totalny kozak, wszystkie te skinki są piękne, ale jak muszę wybrać jednego, Czerwononosa Nita, wybieram ciebie. Napiszcie w komentarzu, kogo wy byście wybrali. I kolejne pytanko dotyczące skinów. Myślisz, że wszystkie trzy OG skinki wrócą w tym roku na święta w zmienionej wersji kolorystycznej? No powiem wam tak, ja już parę dni temu w odcinku mówiłem, że według mnie któryś z nich wróci, ale czy wrócą one wszystkie? Ciężko powiedzieć, jest na to szansa, lecz ja chyba raczej powiedziałbym, że nie. Wydaje mi się, że jeden z nich na pewno wróci, nie wiem który, zobaczymy. Oczywiście będzie w zmienionej wersji kolorystycznej. Te OG skiny, jakby ktoś nie wiedział, to są to Nita, oprócz tego Dynamike, no i oczywiście jeszcze Penny, sorry za mojego psa w tle. Więc myślę, że jeden z nich jak najbardziej może powrócić, ale nie wiem który, napiszcie w komentarzu, jak myślicie, który z nich, ale fajnie było, jakby wszystkie wróciły, ale chyba nie wszystko w jedne święta. W tym odcinku to na tyle, piszcie kolejne ciekawe pytanka w komentarzu, mogą być też związane ze świętami, to nagramy drugą część. Trzymajcie się, piona!